Witam serdecznie. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Robert Tulicki, organizator akcji Moto Prezent. Witam Cię, Robercie.
Dzień dobry, witam.
Moto Prezent, co to za akcja, do kogo jest skierowana i gdzie się odbywa?
Tak jak Ci już kiedyś powiedziałem, jest to akcja na torze Motodrom. Jest skierowana do ludzi z Tarnowa i z okolic, którzy chcieliby poznać motosport jakby troszkę od środka. Dużo się o tym mówi, ludzie rozmawiają, ale nie wiedzą tak naprawdę, na czym to polega, jak są skonstruowane samochody, które jeżdżą w imprezach sportowych i jest skierowana do nich na zasadzie przejazdów, około 10 km OS-owych, tak można powiedzieć, na torze. Gwarantuje to, że ktoś pozna adrenalinę, jaka uczestniczy przy takich zawodach i będzie zadowolony w sensie przejazdów i poznania tego sportu.
Jak wygląda takie spotkanie z kierowcami? Z jakich etapów się składa?
Znaczy w tej chwili mamy 4 samochody, nawet 5 samochodów do dyspozycji, takich, w których możemy robić motoprezent. Wygląda to w ten sposób, że osoba zainteresowana przyjeżdża do nas. Są tam poustawiane samochody, którymi będą jeździć. Na początku robimy takie krótkie szkolenie z bezpieczeństwa w sporcie samochodowym, z bezpieczeństwa samego zawodnika, jak jest ubrany, jak mniej więcej to wszystko wygląda. I później przechodzimy do przejazdów, tego najfajniejszego momentu. Przejeżdżamy powiedzmy 10 km jednym samochodem na torze, gdzie no już dosyć szybko się jedzie, bo tam w mocniejszych samochodach około 140 na godzinę jest końcowa jakby prędkość do zakrętu. Jest mocne hamowanie. Ustawiam też różne szykany, beczki, w zależności od tego, jak ktoś chce sobie pojeździ i poczuć samochód. Później przejeżdża następnym samochodem, też jest około 10 km i jeśli ktoś sobie weźmie taki pakiet na 3 samochody, może jeszcze trzecim samochodem, takim już bardzo mocnym, ale seryjnym. Dla porównania, jak zachowuje się samochód, który ma twarde zawieszenie, mocne hamulce, do samochodu, który ma 300, ten ostatni samochód to jest Subaru Impreza, on ma 300 bodajże 5 koni, jest samochodem cywilnym, też mocnym, ale widać wtedy tą różnicę. I to jest fajna rzecz, bo można się przekonać. A też mocny i też jest fajna zabawa w tym. Jeszcze jeden samochód, który mamy, to jest Mitsubishi Lancer. I kolega akurat dojeżdża do nas z daleka, więc ten samochód jakby indywidualnie podchodzi. To jest bardzo mocne auto, bardzo szybkie, ze świetnym hamulcem i w tym samochodzie no, już naprawdę się dzieje. Ktoś, kto nigdy nie jeździł takimi samochodami, będzie tak zaskoczony, jakby był w rakiecie. Także tak to wygląda.
Skąd w ogóle pomysł na zorganizowanie tego typu inicjatywy?
Tak jak Ci powiedziałem, kiedyś poproszono mnie o taką akcję.
Z racji tego, że akurat miałem troszeczkę wolnego czasu między powiedzmy swoimi jakimiś tam zawodami, bo przestałem jeździć od paru lat, o to, żeby coś takiego zrobić. Strasznie mi się to spodobało, zgodziłem się w 15 minut i zorganizowałem taką rzecz. Działa to nam na razie, także jest fajnie.
Czyli akcja cieszy się dużym zainteresowaniem?
Tak, tak. I coraz, coraz więcej chętnych. Tym bardziej, że teraz zbliżają się święta i ten motoprezent będzie świetną sprawą, jeśli ktoś będzie chciał zrobić nietypowy prezent komuś. I myślę, że będzie jeszcze więcej chętnych przed Mikołajkami, bo to już mamy takie zapisy, no i w święta.
Szybkie samochody, duże prędkości, ryk silników, ale nie brakuje także tych, którzy są sceptycznie do tego pomysłu nastawieni. Jak chciałbyś ich przekonać do tego, że ta inicjatywa jest godna pochwały?
Chodzi o sam motoprezent, czy mówimy o imprezach, które są na torze?
Raczej o szeroko pojętych imprezach tam organizowanych.
Przekonać. Ja myślę, że nie ma co przekonywać, bo akurat tor jest jakby zrobiony po to, żeby był bezpieczniej. To nie tylko w Tarnowie, tylko bezpieczniej ogólnie tutaj w naszym regionie. Dlatego, że samym zamysłem, motoprezent jest zupełnym przypadkiem tutaj, ale samym zamysłem toru było to, żeby uczyć kierowców bezpiecznej jazdy. I też taką szkołę prowadzimy i myślę, że nie ma co przekonywać ludzi do tego, żeby było bezpieczniej, tym bardziej, że jest zima. Teraz są takie warunki, że no, trzeba uważać. Dużo ludzi nie ma umiejętności, które mogą nabyć na torze i myślę, że dobrze jest, że ludzie, że młodzież uczy się właśnie na takich ośrodkach, a nie na drogach. Często widzę, jak chłopaki, ja sam kiedyś byłem młody, więc podobnie jeździłem jak dzisiaj chłopcy, też zdarzało się gdzieś obrócić samochód, gdzieś wjechać powiedzmy na jakiś parking, ale to nie są dobre miejsca. To nie są miejsca, które w dzisiejszym <laughs> cywilizowanym świecie powinny być do nauki. I stąd właśnie najlepszym miejscem jest taki tor, gdzie możemy szybko pojechać, dobrze shamować, nawet wylatując gdzieś poza tor, możemy bezpiecznie się powiedzmy zatrzymać.
Realizujecie także projekt Szkoły Bezpiecznej Jazdy z Szkołą Jazdy Sportowej. Opowiedz nam kilka słów o tej inicjatywie.
Tak, tak, to jest świetna sprawa, bo <clears throat> mamy taką fajną szkółkę, która zaczęła się od Szkoły Bezpiecznej Jazdy. W tym momencie idziemy już jakby dalej i idziemy. Mamy nawet honorowego instruktora od Szkoły Jazdy Sportowej. To jest Michał Bębenek, którego pewnie też w większości kibiców sportowych i powiedzmy ludzi z regionu tutaj naszego nie trzeba przedstawiać. To jest człowiek, który był wielokrotnym mistrzem Polski, wielokrotnym wicemistrzem Polski w klasyfikacji generalnej Mistrzostw Polski i on wspiera nas, że tak powiem, w tych działaniach.
Podstawą jest bezpieczna szkoła jazdy. To jest coś, co właśnie pomoże tutaj w regionie ludziom jeździć bezpieczniej i co nakieruje, że tak powiem, resztę, że bezpieczeństwo na drodze jest bardzo ważne. Tak naprawdę dzisiaj jest duży z tym problem, bo według statystyk policyjnych co 2 godziny w Polsce ginie człowiek. To jest bardzo przykra sprawa i jak się tego słucha, no to każdy sobie pomyśli <clears throat> o sobie, mnie to nie dotyczy, tak? Bo ja jeżdżę dobrze i nic mi się nie stanie. Ale na drodze jeździmy, wiele osób, tak, spotykamy ciągle. Może się zdarzyć głupi wypadek, nie będziemy się umieli zachować w momencie, kiedy będziemy musieli awaryjnie zmienić pas ruchu, kiedy będziemy musieli awaryjnie hamować. To tak naprawdę większość ludzi dopiero ma z tym styczność, kiedy uczestniczy w wypadku. A uczyć się w ten sposób na wypadku no, nie jest zbyt mądre, że tak powiem.
No właśnie, bo u nas dość dużo mówi się o bezpieczeństwie, ale w tej dziedzinie ciągle mam wrażenie, że robi się jeszcze za mało. Albo społeczeństwo nie jest przekonane do takich rozwiązań, jak chociażby bezpieczne szkoły nauki jazdy.
Zdecydowanie za mało właśnie i stąd też pomysł, <clears throat> żeby pokazywać ludziom, jak można powiedzmy z takiej sytuacji wychodzić. My tego uczymy. Mamy też płytę poślizgową na torze. To jest świetna sprawa w momencie, kiedy wjeżdżamy na partię lodu na zakręcie. Większość ludzi to może jakaś część osób, tak powiem, doświadczyła tego. Najczęściej była w rowie. Albo obróciła ten samochód, albo uderzyła w inny, albo powiedzmy nic się nie stało, bo rów był płytki. Ale powiedzmy jest to niepotrzebna rzecz, taka, którą można by było uniknąć. Może nie samo wjechanie, ale samo, może tak w cudzysłowie powiem, wybronienie się z tej sytuacji. Bo jest wiele technik, które tego uczą. I miałem ostatnio akurat w sportowej szkole jazdy dziewczynę, która na początku bardzo miała dużo błędów. Próbowała jeździć. Ona chciała sportowo nauczyć jeździć, ale była na takim poziomie, gdzie można powiedzieć, kierowcą była średnim. Po 2 godzinach zaczęła tak zamiatać tym samochodem, że odpływał jej tył. Uczyła się hamowania z lewą nogą, uczyła się też kontr. Świetna sprawa, no. Tylko to trzeba być pojętny, to jeszcze też inaczej działa na każdą osobę.
Przed nami duże wydarzenie motoryzacyjne. Wielkimi krokami zbliża się Super OS Mikołajkowy.
Tak, to też jest fajna impreza. Fajnie też, że akurat Mikołaja, <laughs> tak jak sama nazwa wskazuje. Taką imprezę zorganizuje AMK Tarnów, Tarnowski Klub. I akurat jakby idąc z pomocą tutaj do tej imprezy, gdzie mogą być zmienne warunki, mamy taki pomysł, właściwie on już powstał, żeby zrobić trening dla zawodników, którzy chcą sobie pojechać w tym mikołajkowym i dla zawodników, którzy w ogóle chcą sobie pojeździć przed zimą.
Na torze Motodrom Tarnów. To jest fajna sprawa, bo tylko w tym momencie będzie można za tak niską kwotę sobie pojeździć cały dzień samochodem i potestować, powiedzmy. Niektórzy będą testować, niektórzy będą się uczyć, niektórzy będą po prostu sobie tylko jeździć, próbować przed zawodami. I to akurat tyczy się też tych zawodów mikołajkowych.
Dziękuję serdecznie za rozmowę, a Państwa zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka naszego programu.